Okej, drugi dzień lubelskich targów piw rzemieślniczych. No i poznajecie, Szymon,
Dzień dobry.
<laughs> Beer Bros. Chłopaki mówią, mówicie, że przed chwilą ekipa Świata Rolnika była.
Świat Rolnika zrobił z nami obszerny wywiad, żeśmy udzielili informacji na temat kwintali z hektara i pestycydów, tak.
Że stosujecie.
Stosujemy pestycydy non-stop w ogóle, wiesz. Chmiel zanim trafi do tanka jest, wiesz, moczony w, w roztworze z nawozów. Taka mieszanka, wiesz, rozumiesz.
No ja czuję, bo na przykład ten stout to, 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 to pachnie jak herbata.
No widzisz, a to jest autosugestia. Ona e, działa w, w postaci e, ta bergamotka, którą tu czujesz, ona ci przywodzi na myśl właśnie Earl Greya.
A, Earl Grey, no bo Earl Grey jest przecież yy, z bergamotką.
A żeśmy tutaj wyjątkowo nie dali Earl Greya, da, daliśmy tylko samą skórkę bergamotki, bo mm, e, bałem się dawać herbatę do, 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 do tego stouta, żeby, wiesz, te taniny nie, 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 nie zburzyły tego. Co prawda pewnie by ich nie było czuć, ale...
Czyli to jest tea stout, ale z bergamotką.
Nie, to, to jest, no tak, bez, bez tea. To jest...
No dobrze, ale nie o piwie mieliśmy rozmawiać, bo tym razem, tym, tym razem no, o tobie i o, o, o twoich wspólnikach.
A o czym?
Który to już jest rok działalności Beer Brosa? Drugi, czy jak to jest?
Słuchaj, od pierwszej warki, która była uwarzona dziewiątego lipca dwa tysiące piętnastego, minęło ile? Rok?
Prawie półtora.
Prawie półtora, no rok, rok, rok i pięć miesięcy, no.
Czyli rozumiem, że ten dwa tysiące piętnasty to był przede wszystkim rozruch, a jak oceniasz mijający już powoli dwa tysiące szesnasty?
No, on był dla nas i pewnie dla większości browarów w Polsce no, przełomowy, kluczowy i ten rynek się zaczął w tym roku stabilizować pod pewnymi względami, w tym sensie, że, że ten boom dwa tysiące piętnastego i początku dwa tysiące szesnastego chyba już powoli jakoś tam się e, no, normalizuje, więc no, dla nas był przełomowy.
Czy, czyli uważasz generalnie, że rynek się stabilizuje?
Tak mi się powoli wydaje.
Aha.
Ostatnich kilka miesięcy nie było już tak obfitych, jak na pewno wiesz, te wszystkie, e, znaczy one były, ale nie, nie, w, nie w takim natężeniu. W, nie, nie, nie powstawał co tydzień nowy browar kontraktowy, tak jak to miało miejsce, no.
Co miesiąc, co miesiąc właściwie.
Ale no kiedyś to było, wiesz, wysyp, także już, już, już sądzę, że powoli ten na początku dwa tysiące siedemnastego będzie to, to, to zwalniało i że dwa tysiące siedemnasty pod koniec to będzie już ustabilizowana liczba browarów w Polsce. Tak mi się wydaje.
Czyli jakieś upadki wieszczysz? Albo wycofywanie się kogoś z rynku?
Nie, znaczy... Słuchaj, no to ja, ja ci mogę powtórzyć to, co e, mówią e, ludzie, którzy się nad tym zastanawiali. Ja so, staram się o tym nie myśleć, robić swoje. E, będzie jakaś rewizja rynku i będzie e, korekta tych e, browarów, które w jakiś sposób się nie, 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 nie sprawdziły.
Mhm.
Musi być, bo, bo jest po prostu w tej chwili już tego tyle, że nie, powoli brakuje miejsca na rynku. No. Czyli te, te, te słabsze organizmy jakoś tam sobie polegną, sądzę.
A powiedz mi, bo mówisz, że przełomowy był dla Beer Brosów ten, ten rok, ale przełomowy dlatego, że wy y, jakoś zagospodarowaliście sobie, prawda, jakąś niszę na rynku? No bo jesteście dosyć specyficznym browarem, prawda?
Słuchaj, no staliśmy się,
Wasz marketing jest naprawdę unikatowy.
cieszy mnie to bardzo, traktuję to jako komplement.
<laughs> Dokładnie.
Jest jak, jakieś tam miejsce na rynku sobie znaleźliśmy, jest to, jesteśmy w miarę rozpoznawalni, oczywiście jeszcze nie wszędzie i nie w taki sposób, jakbyśmy chcieli. Mamy łatkę jakichś tam, wiesz, wariatów piwnych, która do, do, wiesz, do nas przyległa i, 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 i to dobrze, tak?
<laughs> Tak.
No bo, bo w jakiś sposób się wyróżniamy.
Trzeba się wyróżnić.
Od, od samego początku robimy piwa takie, które, które sprawiają nam przyjemność. I jedyne co żeśmy zmienili, to to, że żeśmy też za, zaczęli bardziej patrzeć na, na to, co sprawia przyjemność naszym klientom, bo, bo, bo na samym początku myśleliśmy, że wiesz, że, że im bardziej zwariowane piwo, tym ono się lepiej sprzeda. Teraz oczywiście, wiesz, mamy już wiedzę na, na, na ten temat, że tak nie do końca jest, że jest ta sławna krzywa Gaussa, że, że musimy trafiać troszkę bardziej w ten środek, żeby móc funkcjonować w tej rzeczywistości finansowej.
Hmm?
Ale no, był przełomowy, że, że znaleźliśmy ten właśnie punkt, w którym jakby no, finansowo, biznesowo się to broni i teraz wszystko, wszystko co, co, co następne będzie tylko na, na plus. No.
A powiedz mi, bo macie sporo miejsca u siebie tam w Żyrardowie. Tak. E, I do tej pory jakoś nie słyszałem o kontraktach, które by u was warzyły. Dopiero teraz Dziki Wschód mnie nabrał, bo wydawało mi się, że to jest nowy browar, a to oni zamieścili po prostu zdjęcia od was i to jest chyba wasz pierwszy kontraktowiec.
Znaczy pierwszy kontraktowiec w tym wydaniu z własnym tankiem, bo żeśmy przyjęli zasadę, że nie robimy kontraktów na naszym sprzęcie.
Mm.
Jeżeli chcesz zrobić swoje piwo, to wstaw do nas, bo mamy dużo miejsca, jak wiesz, swój zbiornik, a my ci wynajmiemy warzelnię. I
Czyli już ofertę handlową kierujesz.
jeżeli masz, drogi widzu, ochotę sobie, wiesz, walnąć piwko, kupuj tank, wstawiaj do nas i, i ten.
To kupuj tank. No to jest ile? To jest pięćdziesiąt tysięcy złotych?
No, czy wiesz, plus cały, znaczy sam tank to wiesz, od trzydziestu do, do pięćdziesięciu tysięcy, tak, w zależności od, od...
Plus dzierżawa yy, u ciebie, tak?
Nie, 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 znaczy dzierża...
Za, za powierzchnię.
nie, nie biorę żadnej dzierżawy, wynajmuję warzelnię i się rozliczamy z litra, więc to nie jest jakaś duża suma, to jest to jakby w, w kalkulacji tej się, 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 się
A to jest ciekawy też pomysł właśnie, żeby, żeby coraz częściej się z tym spotykam, że kontraktowcy mają własne tanki, prawda?
Słuchaj, z naszego punktu widzenia jest to bardzo jakby się sprawdza, bo ja nie muszę nic zainwestować, nie muszę kupić swoich tanków.
I nie ograniczam swoich mocy, no.
Nie ograniczasz swoich mocy, prawda?
Więc nam się to sprawdza i coraz więcej tych takich zapytań mam, więc sądzę, że ta przestrzeń tymi tankami się zapełni.
Czyli, czyli co, uważasz, że dwa tysiące siedemnasty to będzie rok kontraktów w Beer Brosie?
Zapraszam.
<laughs> No dobrze, no to w takim razie, yy, cóż, yy, to nie jest zwariowane piwo. Stout z bergamotką bardzo, bardzo stonowany, bardzo pijalny, nie jest jakiś udziwniony.
Widzisz, no jest, jest, ale widzisz, mówisz to teraz, bo mamy listopad dwa tysiące szesnasty. Gdybyśmy wrzucili takie <laughs> piwo, wiesz, rok temu, to ono by nie było normalne, nie?
<laughs> No tak. No i oczywiście muszę powiedzieć o swoim faworycie, czyli Szymon ostatnio się bardzo ucieszył, bo powiedziałem Kwasiflora to jest poziom po prostu top of the top, nie? To jest zajebiste piwo.
Cieszy mnie to bardzo.
Ehm, tam był mango, tak? Czy yy, marakuja?
Marakuja. Marakuja, tak.
Fantastyczny aromat, smak kwaskowy, tak? Bo to jest interpretacja Berliner Weissa.
Tak.
Weisse i chciałem tutaj na stoisku zacząć dzień Berliner Weisse z marakują, a Szymon mówi, wypili.
Wypili, z, ale są butelki, także wiesz, można, wiesz, uratować sobie wieczór butelkami. Będziemy <laughs> szli w, w te kwaśne piwa, bo jakby no, te, rynek to, te, tego oczekuje, także no, to jest, to jest ten głos ludu, którego słuchamy.
Dobrze, to mnie cieszy. Świetnie, w takim razie powodzenia w dwa tysiące siedemnastym.
Dzięki wielkie.
No, na razie.
Zdrówko.